Dociekliwa małpka najbardziej lubi odkrywać nowe rzeczy. A muzeum to świetne miejsce na dokonywanie odkryć. Niektóre rzeczy wyglądają zupełnie inaczej, kiedy patrzy się tylko na ich małą część.
Cześć, George. Widzę, że przyglądasz się z bliska wystawie dinozaurów. To zaciekawi cię też to. Ten niedawno znaleziony szkielet stegozaura to nasz najnowszy eksponat.
Szukanie kości dinozaura to chyba najlepsza praca na świecie. Po wizycie w muzeum George zawsze miał nowe tematy do rozmyślań. A Fryga nie. Ona myślała zawsze tylko o jednym. O zabawie. Kolejna kość. George prowadził własne wykopaliska. Dinozaur czekał tu na znalezienie od milionów lat. Jednak coś się nie zgadzało. Wszystkie kości były takie same.
Cześć, George. Co tam masz? Znalazłeś to? Tu w parku?
Fryga, a więc to tutaj chowałaś wszystkie swoje gryzaki.
Ta, to są jej kości do gryzienia, które ciągle giną. A my właśnie kupiliśmy jej nową. O!
To dlatego Fryga traktowała odkrycie George'a jak zabawkę.
Co za znalezisko! Cały rok szukamy brakujących zabawek Frygi.
Dzięki, że je znalazłeś, George.
O, dokonałeś cennego odkrycia, George. Kto wie, może kiedyś uda ci się wykopać też dinozaura.
Musimy lecieć, cześć!
Na razie, George.
Baw się dobrze.
Hej ty! Rozkopałeś mój park. To teraz zakopiesz ten dołek.
Odkrywanie kości dinozaurów to ciężka praca. I choć George nie znalazł w końcu prawdziwych kości dinozaura, był całkiem blisko.